Tak jak obiecałem chyba w poprzednim, czy jeszcze we wcześniejszym filmiku, <laughs> że spadniecie z krzeseł. Prawdopodobnie paru z Was spadnie, chyba że już o tym gdzieś słyszeliście, ktoś się domyślił w komentarzach i mi napisał, ale okej, okej, okej. Dzisiaj będzie o forsycji. Rysują się takie, jakby wychodzą przed peleton, takie trzy, chyba, chyba, mówię, chyba naturalne metody w tym, no, w tych czasach, które się teraz dzieją, specjalnie w tych czasach Tro, Tro, Trojana dziewiętnaście. Po igłach sosny, po igłach sosny to już, to już tam na innej playliście było igły sosny. Po Iwanczaju, o których Wam mówiłem właśnie ze dwa filmy wcześniej. Teraz na pierwszy plan wychodzi forsycja. <laughs> Za sprawą bardzo dziwnego, tajemniczego filmu, który jest jeszcze na Netflixie. Dlaczego jest na Netflixie jeszcze? <laughs> Ponieważ podobno Netflix ma, odświeżając na nowy rok filmy, do końca grudnia jest tylko ten film. A jaki? A Contagion, Epidemia strachu. Tutaj przeniosę się na screen. No nie mogę puścić wam tego filmu, <laughs> absolutnie. Natomiast wy sami, jeżeli macie Netflix albo gdzieś sobie go poszukacie, ale ja myślę, że Netflixa trzeba posiadać i, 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 i tyle, i tyle, bo oprócz powiedzmy jakiejś tam rozrywki w ogólnym pojęciu, no daje zastanawiające, można doszukać się zastanawiających filmów. Oczywiście na początek mm, muszę powiedzieć, że to tylko jest jakby przeniesienie informacji z internetu, natomiast wszystko to są informacje absolutnie niesprawdzone. I wszyscy rozumiecie, jeżeli macie jakieś problemy ze zdrowiem, idziecie gdzie najpierw? Do lekarza P O Z. Idziecie do lekarza y, pierwszego kontaktu, a on później was kieruje i tak dalej. W tych czasach, kiedy panuje to, co panuje i tak dalej, on tylko jeden może zapewnić wam. I to nie, to nie jest sarkazm, to nie sarkazm. Oczywiście każdy wie, że tylko w ten sposób należy się leczyć, aby móc, aby móc, no powiedzmy, dożyć sędziwego wieku. Nie, że tam, nie słuchajcie, że jak takie inne, inne. Po prostu jest to czysta rozrywka, czysta rozrywka. A to, że niektórzy sądzą, że długość życia lekarzy według oficjalnych badań to jest około sześćdziesięciu paru lat. Słuchajcie, to jest akurat zbieg okoliczności. Oni bardzo ciężko pracują. No i po prostu no, przypłacają to własnym, własnym zdrowiem. Dobra, teraz, teraz tak, co do tego, do, do tego filmu Epidemia strachu i forsycji.
I teraz tak, polecam obejrzeć ten film, wyciągnąć wnioski samodzielne. Zawsze wyciągajcie samodzielne wnioski. <laughs> Tutaj mam screen z tego filmu. Jest to film praktycznie z dwa tysiące jedenastego roku. To jest ważne. dwa tysiące jedenasty rok. A cały, tam w tym filmie no, wyskakuje Trojan. On się inaczej nazywa. Natomiast cały szereg rzeczy, które są tam pokazane, to jest jakby żywcem to, co mieliśmy w zeszłym roku. To jest, to jest jakby to przenieść, jakby to kalkę odbił praktycznie. Dlatego tylko jedynie tam się no, nie zgadza tutaj, że bo tam dwa dni, tam około dwóch dni człowiek jeszcze był, zanim przeszedł do, do świata, powiedzmy tego lepszego, to, to jakoś tam wytrzymywał około dwóch dni, tak? Natomiast no, tutaj, tutaj jest, mamy dużo, dużo dłużej. Jest pokazana światowa tam W H O i tak dalej, Organizacja Zdrowia. Jest pan też, zanim tutaj puszczę, to jeszcze z C N N-u, który grał w tym filmie. Epidemia Strachu. Grał w tym filmie. Doktor Sanya Gupta, nie wiem, czy ja dobrze czytam. W każdym razie on jest, on tam grał w tym filmie, miał, miał swój kawałek, kiedy rozmawiał tam z sekretarzem Organizacji Zdrowia Światowej. A obecnie dla C N N-u jest szefem korespondentów, powiedzmy, no, medycznych, tak? No, taka, taka, taka kariera. On jest lekarzem, zdaje się, z wykształcenia. Tak mi się wydaje, tak mi się wydaje. Bardzo ciekawa rzecz. Pada tam w tym filmie, mm, bo wiecie, no nie sposób mi teraz omówić cały film, ale mówię, to jest jakby kalka, jakby kalka. Oglądając ten film dla waszego, naszego dobra, zróbcie to, obejrzyjcie. Wyciągnijcie same, jest pokazana świnka, jest pokazany nietoperz, jest pokazany lot nietoperza. Ten nietoperek, mm, biedaczysko, no gdzieś tam powiedzmy jest pokazane, i tak było przecież w zeszłym roku mówione. On tam sobie gdzieś tam w nim się coś dzieje, tak? Coś się wytwarza, jakiś trojanek. No i on później y, tam ląduje na śwince, tak? Świnka później ląduje na stole. Lekarz tam grzebie w ty-, nie lekarz, przepraszam, kucharz. Później przenosi się na człowieka za sprawą tego kucharza. <laughs> No to już zdradzam, zdradzam coraz więcej filmu. Dobra, stop, stop, stop. Wszystko jest pokazane, mówię wam. No, nie w stu procentach, ale prawie, ale prawie całe, całe, dwa tysiące jedenasty rok, wszystko co... I teraz samo jej główne, a mianowicie są jakby pokazane, ja to przynajmniej tak rozumiem, Dwie drogi. Pierwsza to jest droga wyczekiwania. Ludzie biją się o produkty, o produkty do, do, do mięśniowe, tak? Biją się o to, ponieważ no, ciągle ten przemysł pracuje, pracuje, nagle mamy światowo, no trudno mi mówić tymi słowami, bo algorytm, prawda? Ale mm, światowe firmy białych fartuchów myślą tylko o tym, żeby wyprodukować panaceum. Ludzie się wręcz zabijają o to, ale jest pokazana druga droga. Tutaj fragment.
My temperature's a hundred and one.
Mam trzydzieści osiem stopni i trzy kreski.
Higher than it was earlier.
Więcej niż poprzednio.
My head hurts.
Głowa mnie boli.
My throat feels like it's closing.
Gardło jakby mi się zamykało.
This is forsythia.
To forsycja.
Właśnie, to forsycja, biorę ją, odkąd pojawiły się objawy. Można by powiedzieć, że po prostu autorzy tego fil- filmu mm, wzięli cokolwiek, mogli wziąć pokrzywę, mogli wziąć cokolwiek, ale he, jeżeli pójdziemy tym tropem, jest coraz więcej, robi się coraz więcej grubo, ja to tak, ja to tak nazywam, coraz bardziej grubo. Dlaczego? Zacząłem interesować się tematem i tak samo jak w przypadku tych pozostałych igieł sosny, mówię, i, i, i yy, Iwan Czaj, jest coś dziwnego. Yy, a tutaj czemu? Zresztą przypominam na marginesie, że filmik o igłach sosny jest na playliście Natura, tam na tym, <laughs> na tym naszym kanale. Yy, ale o tej forsycji. I oczywiście tutaj też, tak jak tutaj piszę na stronie e ogródek kropka p l, kwiaty forsycji, to muszę też wtrącić, mogą zmniejszać krzepliwość krwi i tak dalej, że nie powinniśmy po, nie, po nią sięgać, no, kiedy zażywamy leki obniżające krzepliwość i tak dalej. I mamy nie przesadzać z tymi herbatkami, również kobiety w ciąży nie przesadzać i tak dalej, bo może być to bardzo, bardzo groźne. A ogólnie forsycja na zakażenie dróg oddechowych, układ moczowy, skórę, wiele znajdziecie informacji, wiele. To są takie kwiatki yy, nazywane z żółtym deszczem, czy też złotym deszczem. <laughs> No tutaj nie mylcie pojęć, tak, bo <laughs> nie sprowadzajmy tego do pewnych zachowań skrajnych. <laughs> Dobra, nieważne, zostawiam temat, kto wie, to wie. Lećmy dalej. Otwiera się taka strona. Tutaj macie adres. Zróbcie sobie stop klatkę i sobie spiszcie ręcznie. Jest to tradycyjna chińska medycyna, ale podniesiona teraz do roli naukowej, badania konkretne naukowe i tu właśnie zaczyna się grubo. No bo sobie sami przeczytajcie. Tu.
Co my tutaj mamy? <laughs> Nie będę znowu czytał. Ja daję wam wędkę. Próbuję, tak myślę, według, według mojego, no powiedzmy, tego co ja uważam na daną chwilę czasową. Zaczyna się bardzo ciekawie. Chińczycy to badali. Badali przeróżne substancje, przeróżne, no powiedzmy, rzeczy, które mogą pomóc i wychodziło, że tak jak w tym filmie. Tak. Jest coś w tej forsycji, co może pomóc. I tak jak w tym filmie jest pokazane, że są dwie drogi. Albo weźmiesz tą, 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 tą powiedzmy, z tą igiełką, albo weźmie, pójdziesz drogą naturalną, tak? I tutaj wśród różnych kapsułek opartych na chińskiej medycynie, przebadanych przez naukowców, pojawia się właśnie forsycja. Forsycja. Tego materiału jest mnóstwo. Czytajcie, to są, to są praktycznie zestawy, zestawy na to, zestawy na to. Tutaj odkrywam zakryte kom łamane przez forsycja. Też sporo jest, też sporo jest na, na ten temat. Poczytajcie również i to. Lećmy dalej. I tutaj mamy kolejną stronę. Chińskie lekarstwo ziołowe. O, skupcie się, rzućcie okiem na ekran, jeżeli słuchacie tylko przekazu. To teraz czas, żeby, żeby spojrzeć na ekran. Lećmy dalej. Strona zdrowia kropka p l. Tradycyjna medycyna chińska, tak? Ziołowe receptury, skuteczne, pisze i tak dalej, i tak dalej. Tu jest autor Anna Rokicka-Żuk, drugiego grudnia dwudziestego roku. Czytajcie, czytajcie. Chcecie jeszcze cięższe działa? Oto one. Tutaj macie stronę znowu u góry. Wgląd w kapsułki z wiciokrzewu forsycja. Yy, tu czytajcie. Chińskie lekarstwo ziołowe przeznaczone na... I tutaj jest strona przebogata, ponieważ już zaczyna się tutaj robić naprawdę naukowo. Mamy zgodnie, powiedzmy, z jakimś naukowym tutaj schematem podejścia do tematu, yy, mamy podane różne zespoły oddechowe. Ja przecież nie jestem lekarzem ani biologiem, nie znam się na tym, natomiast wszystkie, wszystkie etapy, do jakiego oni doszli i tak dalej. Tu mamy wstęp, jak postępowali z tymi wyciągami z forsycji, co, co najpierw, na jakie bariery się natknęli, w jaki sposób to było robione. Tu już naukowo jest wszystko. Zobaczcie, gdzie jest suwak. Zobaczcie, ile jest tego materiału. Ile jest tego materiału. Tutaj jest zapis chemiczny, biochemiczny, co, jaka reakcja, z czym wchodzi. Pierwszy z tych związków wyizolowany z forsycji był w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. Tutaj są konkretne biologiczne substancje, chemiczne i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Przebijcie się przez to sami, ale gotową macie recepturę. Tutaj jest cała motoryka, powiedzmy, ja to tak nazywam po swojemu, jak to ma działać. Wykaz pewnych związków w korelacjach z innymi, powiedzmy, czynnikami, które biorą udział w mechanizmami może bardziej, które zachodzą w organizmach i tak dalej, zaatakowanych właśnie takimi trojanami. Wszystko tutaj mamy. <laughs> Czyli wychodzi mi na to, że gdyby nie było tej sytuacji, która zaistniała od początku dwudziestego roku, taki filmik na Netflixie byłby tylko po prostu filmikiem. I tyle. I każdy powiedział, no cóż, użyli tam jakoś forsycji, żeby tą forsycję, no żeby coś tam pokazać. No zresztą ten, ten wątek też mówi o tym, że no ten, ten, ten człowiek oczywiście nic mu się nie stało, on był, on był chory, tak? On był chory i mówi, albo jutro się ze mną zobaczycie, jeżeli to zadziała, albo nie, to będziecie wiedzieć, że nie zadziała. To miał miliony widzów na, <laughs> w internecie, tak? No i go zobaczono. On tutaj po prostu wziął,
Of the symptoms.
wziął właśnie ten wyciąg yy, z forsycji o, i wypił. Film niesamowity. To jest jakby scenariusz, powtarzam się już, ale, ale wydaje mi się, że jest to coś tutaj ktoś chyba nam chciał powiedzieć. Coś ktoś chciał nam powiedzieć. I wiem, jestem przekonany, że wiele informacji pozornie niezwiązanych, pozornie jakby pozostających w jakichś tam powiedzmy sprawach rozrywki i tak dalej, jest tak zbudowanym, tak zbudowany, aby chyba coś komuś przekazać. Tak czy siak posiadam taki krzew. Już nie będę go przycinał, bo <laughs> był nieraz przycinany, bo się bardzo rozrastał. No teraz jest zima, więc tych kwiatków nie ma, ale też podobno owoce, owoce również, również są jakby wartościowe. Zresztą to zawsze jest tak, że i łodygi, i korzenie z jakiejś rośliny, tak, zawierają podobną, podobno, podobną ilość tych wszystkich substancji w danej roślinie, tylko w jednych jest większa, w drugich mniejsza, ale głównie to podobno owoce i ten w tym barwniku, tym żółtym barwniku tej forsycji. No, Macie temat gruby, prawda? W podobie do, te, do tej sprawy z Iwanczajem, z igłami sosny. Jeszcze raz polecam nasz filmik na kanale Natura, na playliście tego, tego kanału TajoActing o igłach sosny. Też bardzo, bardzo ciekawy kierunek. I na koniec już zupełnie inne informacje. Sami wyciągnijcie sobie wnioski według waszego rozeznania, bez mojego omówienia. Tylko uważam, żeby powiedzmy, jak to powinien zrobić inteligentny człowiek, zapoznając się zawsze z obiema stronami jakiegoś konfliktu czy jakiegoś zdarzenia, tak jak sąd to robi, dwie strony zaprasza, tak, żeby się wypowiedziały, czego niestety oficjalnie dzisiaj się nie robi w pewnych obszarach. Trzeba wejść na stronę tą podaną tutaj i przeczytać, przeczytać to. Myślę, że na tej stronie jest jakby pełniejsza informacja niż tam, powiedzmy, na fakt i tak dalej, która, bo dzisiaj internet o tym wrze. Po prostu zapoznajcie się z tym, zapoznajcie się z tym, co takiego wydarzyło się. Tutaj są screeny również z, z rodziny i tak dalej, jak do tego doszło. Oprócz tego na tej samej stronie jest przypomnienie, że od szesnastego tego miesiąca no, będą podlegać również dzieci. A dalej Gazeta Dziennik Prawna wczoraj pisała, Dziennik Gazeta Prawna, przepraszam, przypominała, że informowała, że wiceminister tutaj mówi, że absolutnie nikt w P L nikomu się nie stało. Z tego powodu po tym. I jeszcze na sam koniec, zobaczcie, po prostu też uważam, że musicie sobie to obejrzeć. Obejrzeć, tutaj macie kanał. Yy, bardzo ważna informacja. Po prostu, po prostu to. Przepiszcie. A ze strony tej obejrzyjcie Żołnierz Polski. Ten materiał TikTok, TikTok. Na dzisiaj to wszystko. Cześć!